Witam wszystkich cieplutko, serdecznie moi drodzy. Marianczello z tej strony, kłaniam się i zapraszam Was na kolejny film, a co za tym idzie, na kolejną piękną partię z roku 1959. Białymi gra to Abram Khasin, natomiast czarne bierki należą do Michaiła Tala, czarodzieja z Rygi, doskonale nam znanego szachisty, który niejednokrotnie zaskakuje stylem i błyskotliwą grą taktyczną. Jak będzie w tym przypadku? Może jakieś niespodzianki? Zobaczymy. O właśnie, zaczął padać mocny deszcz, jak nie grad, moi drodzy. Mam nadzieję, że tego nie słyszycie. Jeżeli słyszycie, no to cóż, będzie klimacik. Marianczello nagrywa w deszczu. Białe decydują się rozpocząć tę partię ruchem E4, na co czarne odpowiadają C5. Obrona sycylijska, doskonale znany debiut, grywalny na całym świecie tak naprawdę. Świetna odpowiedź na ruch E4. Skoczek F3 ze strony białego. Tutaj tak naprawdę będzie odklepana od deski do deski teoria debiutu. Skoczek C6, moi drodzy, D4. Używam scrolla, mam nadzieję, że nie będzie niespodzianek jak wczoraj. C bije D4, skoczek bije D4, skoczek F6 z atakiem na piona, skoczek C3 z obroną i rozwinięciem figury. D6 mamy do czynienia z klasycznym wariantem w obronie sycylijskiej. Goniec C4 wchodzi do gry, często poprawiany poprzez ruch goniec B3 w niedalekiej przyszłości E6. Chodzi o to, aby, moi drodzy, odciąć gońca od punktu F7, przygotować miejsce dla gońca na E7. Krótka roszada ze strony białego, no naprawdę, moi drodzy, pada chyba grad, to jest prawdziwa jesień. Mam nadzieję, że nie średniowiecza. A6 ze strony czarnego, często czarne szukają swojej szansy na skrzydle hetmańskim w tych strukturach poprzez ruch B5. B5 wchodzi bardzo często, ten pion jest niebezpieczny. Tutaj podąża w stronę punktu B4, kopie skoczka, osłabia punkt tutaj centralny E4, więc jak widzimy agresywna koncepcja. No ale swoje szanse białe również szukają poprzez pchnięcie F4, które za momencik będziemy widzieli na szachownicy, natomiast tutaj jeszcze kończony jest rozwój, goniec E3. O właśnie, ta pogoda płata figle już nie pada, <laughs> niesamowicie deszcz pada 3 minuty z intensywnością nieprawdopodobno, później nie pada. Hetman C7. O pogodzie więcej jak o szachach dzisiaj. Hetman C7, bardzo częste miejsce dla hetmana. Hetman patrzy już na gońca, zwróćmy uwagę, który jest niebroniony, więc ten goniec B3 to jest dobry ruch, to jest prewencyjny ruch, tak się zazwyczaj gra. Goniec utrzymuje się na aktywnej przekątnej, ale nie jest już figurą podwisającą. Nie podchodzi to pod różne uderzenia taktyczne. Goniec C7, czarne gotowe do krótkiej roszady, F4. No, zaraz wchodzi B5, trzeba atakować, trzeba być szybszym, póki jeszcze król nie zroszował. B5 ze strony Michaiła Tala. No, grozi jakieś B4 zaraz, z osłabieniem tego punktu, ale tutaj biały jest szybszy, moi drodzy. Oczywiście jeszcze można było zagrać A3 stopujące, natomiast tutaj F5 nie ma czasu na pchanie tego piona, no bo tu otwieranie pozycji nastąpi, tak? Oczywiście bicie na E6. Dlatego skoczek bije D4 to jest jedyny ruch, który w tym momencie daje dla czarnego mniej więcej równą pozycję. Wszystko inne już tak naprawdę daje białemu przewagę. Chociażby roszada w tym momencie pozwala ubić tego piona na E6, co tak naprawdę już jest lepsze dla białego. No dobra, w tym momencie Tal zagrywa najlepszy ruch pozycji, zabija skoczka na D4, hetman odbija D4, no i czarne na spokojnie sobie dopiero teraz roszują. Decyduje się biały pójść za ciosem, bije na E6 i teraz tak, można to odbić pionem, chociaż ten tutaj pion będzie problematyczny. Na przestrzale jest goniec, więc goniec bije E6, bardziej moim zdaniem logiczna odpowiedź. Wymiana gońców w grę mogła wchodzić, chociaż wtedy odbicie piona, te dwa piony sklejone mogłyby tutaj faworyzować troszeczkę centrum czarnego. Teraz ten pion jest no taki osamotniony tutaj na D6, ale zwróćmy uwagę na to, że izolowanego piona mają również i białe na E4. Co panowie z tymi pionami postanowią zrobić w przyszłości? Zobaczymy. W tym momencie myślałem o H3. H3 stopujące, żeby skoczek nie wdarł się, moi drodzy, na G4, nie pogonił dobrego gońca, ale tutaj wieża A D1. Rozwój ponad wszystko. Biały bardzo dobrze gra, moi drodzy, tę pozycję. Wieża AC8, nie żaden tutaj napad w postaci, moi drodzy, skoczek G4, tylko zdwajanie ciężkich figur na linii C, co często ma miejsce właśnie w obronie sycylijskiej. No i teraz król H1, prewencyjne posunięcie, nie chcę jakichś niespodzianek z tytułu tej przekątnej, zapewne w przyszłości biały. Oczywiście to nie był jedyny ruch tutaj, co tutaj można było zagrać? No H3 jak najbardziej prewencyjne w grę wchodziło. No nie wiem, być może nawet wieżę F4, tak proponuje, moi drodzy, tutaj stok ryba. Aby zdwajać tę wieżę tutaj po linii F. No, plan, który wydaje się niby logiczny, aczkolwiek ta wieża, czy ona tu długo postoi, będzie można ją atakować zapewne, tak? Temu wariantowi trzeba by było się przyjrzeć. Skoczek D5 też było opcją, jak najbardziej. Skoczek D5 teraz, załóżmy skoczek bije D5, no i E bije D5, tutaj goniec jest podbiciem, więc goniec D7, o, znowu pada, no niesamowicie. Zmienna pogoda, moi drodzy, jak kobieta przed okresem. No i w tym momencie C3 można by było jeszcze tutaj, że tak powiem, zagrać, <laughs> że tak powiem, żeby oczywiście te dwie ciężkie figury nie czuły się komfortowo, nie mogły po jakimś odejściu gońca brać piona na C2. To jest tylko spekulacja, my wracamy do partii. Tutaj, moi drodzy, król H1 jednak, wieża FD8, no i już wieża na jednej linii z hetmanem. Tym hetmanem należałoby gdzieś odejść, chociaż jeszcze nie. Jeszcze nie. Najpierw ruch skoczek D5. W tym momencie idealnie w tempo. No to trzeba wybić, nie można tego skoczka, moi drodzy, tolerować. Tylko tak, wybicie skoczkiem to goniec może czuć się... Uuu, nie wiem, czy to słyszycie, ale prawdziwa zawierusza, moi drodzy. Ja nagrywam na poddaszu, nie wiem, czy wiecie, no, można powiedzieć, że troszeczkę się boję o to, że może spaść mi coś na głowę. W każdym razie <clears throat> jadę dalej, nie przestaję.
Wybicie tego skoczkiem, tak jak mówię, prowadzi do odbicia pionem. Goniec zostaje taki troszeczkę zepchnięty z pierwszego planu na punkt D7, więc zostaje to wybite gońcem. Goniec bije D5, E bije D5 i skoczek D7. Skoczek D7 to przygotowanie, moi drodzy, miejsca dla gońca, który wejdzie zaraz na F6. No i pogoni hetmana. Później poleci pion, bardzo ważny, na B2. Ajajaj, no problemy. Szybciutko tym hetmanem trzeba odchodzić. Tutaj biały zwęszył, więc hetman F4, bardzo dobre posunięcie. Tutaj już tempa nie ma, goniec na F6, ale mimo to Tal gra tym gońcem na F6. No i wisi pion. Co z tym fantem zrobić? Myślałem o C3. C3 było jak najbardziej dobrym ruchem, chociaż tutaj mamy goniec D4. Białe mówią, dobra, możemy wymienić gońce. Twój goniec jest za silny, muszę go zneutralizować. Wieża E8, tutaj Tal nie wymienia gońców, bo oczywiście po biciu skoczek odbije i skoczek czuje się świetnie, moi drodzy, na polu F6. To jest naturalne miejsce tak naprawdę dla skoczk C3 w tym miejscu. No tutaj C3 no, trzeba zagrać tak naprawdę, żeby nie było problemów, a tak naprawdę to jest dodatkowa protekcja dla gońca, który jest, moi drodzy, na D4. Wieża E7, być może jakieś zdwajanie wież po linii E, no to jest jakaś opcja z pewnością. Goniec C2, przerzucenie gońca na tą przekątną, bardzo dobry pomysł. Goniec tutaj praktycznie martwy, patrzący, strzelający w swojego piona, a tutaj jakieś groźby przeciwko H7 z hetmanem będzie można uskuteczniać. Może jakieś tutaj, moi drodzy, podwindowanie wieży i wyroki na H7. Zobaczymy, jak będzie w partii. Teraz Tal wymienia gońce, moi drodzy, bije tutaj na D4 i odbicie pionem jest troszeczkę niemożliwe, bo wisi C2, odbicie wieżą jak najbardziej. Ale biały, wyobraźcie sobie, nie wziął tego gońca w tym momencie, tylko wtrącił hetman H4 z polowaniem na H7. To poczeka, jest problem z H7, moi drodzy, no grożą nieprzyjemności, więc w tym wypadku trzeba zagrać skoczek F8, żeby pobronić punktu H7 i teraz dopiero wieża odbija D4. Myślę, że hetman bije D4 było słuszniejsze, tak naprawdę. Wieża bije D4, no też fajnie, też fajnie. Wieża będzie tutaj mogła podążać po tym rzędzie czwartym, ale zobaczycie, że to może się później zemścić delikatnie. Wieża E2. Wygląda na to, że Tal wparował swoją wieżą bardzo brzydko, bezczelnie na drugi rząd, a taka wieża, jak wiemy, jest bardzo niebezpieczna. Co zrobić? Wisi goniec, moi drodzy, więc trzeba coś z tym fantem począć. W tym momencie mamy goniec F5, atak na wieżę, no dobry ruch. Tutaj za bardzo brać nie ma czasu, Tal, bo wisi tutaj, moi drodzy, jakość, więc wieża z C na E8, no ale Tal opanował doszczętnie, tak jak kiedyś używałem tego przysłówka, doszczętnie opanował linię E i co z tym fantem zrobi Abram Khasin? Pozycja? Jak ocenicie pozycję, moi drodzy? No aktywniejsze troszeczkę są te wieże czarnego. Ta wieża na rzędzie siódmym bardzo niebezpieczna, chociaż to oczywiście jeszcze o partii nie przesądza.
Partia trwa dalej, moi drodzy. Wieża B4, wieża B4. Jakie to ma tutaj, jaki to ma sens? No oczywiście pobronienie punktu B2, żeby Tal sobie bezkarnie piona nie wziął. Za bardzo pchać piona nie można, bo leci ten na B5. To jest, mam nadzieję, jasne. Wieża D1, ależ Tal operuje tymi wieżami. Tutaj atakuje stępem, moi drodzy, piona na D5 i robi miejsce dla swojej kolejnej wieży. Ajajaj, jeżeli uda mu się zdwoić wieżę na siódmym rzędzie, to już będzie koniec. Czy uda się? Nie uda się, bo teraz jest goniec E4. Bardzo dobre posunięcie. Goniec tak naprawdę odcina wieżę tutaj przed wdarciem się na D2. No ale teraz hetmana trzeba uruchomić. Hetman stoi tak na razie tutaj skromnie, patrzy z boku. Hetman E7. O, i teraz są ciekawe motywy. Być może zaraz wieża E2, jakieś tutaj, moi drodzy, próby odbicia tego gońca. No niesamowicie ciężkie figury tutaj są skoordynowane. Jeśli chodzi o figury ciężkie białego, no to taki trójkącik bermudzki, niekoniecznie czują się one tutaj dobrze i aktywnie. W tym momencie mamy, moi drodzy, hetman E1, hetman F4 było dobre. Hetman F4, bo po wieża E2 mamy hetman tutaj F3. Być może pozycja zostałaby utrzymana. Pozycja koło równej, jak najbardziej tutaj nie można mówić o przewadze <clears throat> jakiejś miażdżącej którejś ze stron. Tu jednak hetman E1 od razu. To też tak naprawdę jest dobre posunięcie, bo atakuje wieżę, uniemożliwia zagranie dla Tala wieżą na E2. No ale można co? Co można? To jest pytanie do Was. Co gra teraz, moi drodzy, Michaił Tal? Michaił Tal gra świetne posunięcie, moi drodzy. Jeżeli widzicie, no to oczywiście napiszcie, bo zapewne ten filmik będzie wrzucany w formie premiery, więc zapraszam. Oczywiście można wziąć na D5. Wieża bije D5. Tego punktu D5 broni goniec. Jeżeli goniec odejdzie, to, moi drodzy, leci tutaj. No, można powiedzieć, że wygranie piona w tym wypadku. Wygranie piona czy coś więcej? No linia mogłaby lecieć w ten sposób. No, wygląda na to, że już o wiele, wiele lepiej stoją, moi drodzy, czarne. Dlaczego wiem, że lepiej? Bo jest mat. Oczywiście tutaj były groźby matowe, nie tylko utraty materiału, więc w tym wypadku po biciu tą wieżą na D5, no nie można bić tej wieży gońcem. Jest to wysoce niezalecane, że tak się wyrażę. Hetman F2. Szybciutko odchodzą, moi drodzy, hetmanem tutaj z tej linii E. Dlatego jak widzicie, odejście tym hetmanem na E1 pozwalało zagrać na taktyki. Opanowana linia E robi swoje. Ciężkie figury i przy okazji ten król tutaj wtulony w róg, no niebezpiecznie, niebezpiecznie daje możliwości dla czarnego, aby tego króla szukać motywów matujących tego króla. W ten sposób się wyrażę. Ale partia się nie kończy, moi drodzy. Wieża E5. No naciska, uparł się Tal, że będzie te wszystkie swoje ciężkie figury trzymał na linię, no tak jak nuklearne działo Alechina kiedyś, to teraz no, Tal swoje tutaj armaty wytoczył. Goniec D3 w tym momencie.
Nie można wpuścić wieży pod żadnym pozorem na E2, więc goniec musi kontrolować to pole jak najbardziej. Ale teraz skoczek już nie musi, moi drodzy, patrzeć na H7 z królem, bo nie ma tutaj gróźb, więc skoczek wchodzi do akcji. Skoczek D7 i być może zmierza gdzie? Być może tu, być może tu, no zobaczymy. Bardzo aktywny skoczek zaraz się zrobi. Wieża F4. No wygląda na to, że biały nie chce być gorszy. Też straja ciężkie, jak to brzmi w ogóle, straja swoje ciężkie figury. No i patrzy tutaj, moi drodzy, patrzy na F7. Ale to nie jest takie straszne, jakby mogło się wydawać. Oczywiście skoczek F6 mogło przyjść do głowy, dobry ruch, ale tutaj jest lepszy ruch, skoczek C5. Tu tak naprawdę nie ma tempa, bo czarny będzie miał tempo jako pierwszy. Widzicie to? To poszło w partii. Hetman, moi drodzy, jest podbicie, wieża bije F7, ale teraz leci figura. Niestety, zagranie błędne. W tym momencie należało zagrać hetman. Hetman co? Hetman C2 nawet, żeby bronić gońca. Tutaj przeliczył się Abram Khasin. No, nie stalem takie sztuczki. Wziął tutaj, moi drodzy, piona na F7, atak na hetmana, ale tu leci goniec i też jest atak na hetmana. Jeżeli wieża, moi drodzy, zabiłaby tutaj, tak nie było w partii, w partii został zagrany hetman F3, już tak naprawdę z przegraną pozycją dla białego. Natomiast jeżeli tu zostałoby zabite, no to tu mamy bicie z tempem. Leci hetman, jest szach, moi drodzy, król może grać na G1, chociaż tutaj jest opcja jeszcze wzięcia tego wieżą. Jest czy nie ma? No nie ma, jeżeli to zostałoby wzięte wieżą, no to jest bum. Coś takiego, moi drodzy. Jest szach, trzeba by było to wybić i mamy mata, jak widzicie. Więc w tym wypadku same kłopoty po biciu tego hetmana. Trzeba było królem grać tutaj na G1. Stratę materiału niesamowite. Hetman F3 dlatego też pada w partii, ale partia nie trwa długo. Wiecie dlaczego? No bo teraz mamy, moi drodzy, wieża 1. Niesamowicie tutaj operuje tymi ciężkimi figurami Michaił Tal, moi drodzy. Tutaj jeszcze hetman D5, takie troszeczkę rozpaczliwe. No niby jest, na taktykę zagranie można odejść, można wyrządzić krzywdę hetmanowi. Ktoś mnie poprawiał dla hetmana, ja chciałem powiedzieć, no ale podobno na Podlasiu i w Warmii Mazurach tak się mówi. Nie wiem, język polski bardzo trudny, ale radzę sobie jakoś, mam nadzieję. No są groźby chociażby bicia tego. Będzie szach, tak? Natomiast w tym momencie jest łatwa obrona. Łatwa obrona. Ktoś powie, dlaczego w tym miejscu po ruchu wieża A1, bo jeszcze się cofniemy na momencik, dlaczego biały nie wziął hetmana tutaj? Wiecie dlaczego? Bo teraz wieża bije, moi drodzy, F1, hetman bije F1 i wieża bije tutaj. I wyobraźcie sobie, że czarny jest o wiele lepszy w tej pozycji. A wiecie z jakiego tytułu? Z takiego, że to wchodzi mimo wszystko, jest po hetmanie.
Po hetmanie oczywiście wieża będzie wymieniona za hetmana, ale skoczek zostanie na czysto. No właśnie. Król źle stoi. Jest problem, moi drodzy, pierwszego rzędu cały czas. Król nie ma furtki. Furtka uratowałaby tutaj białego zapewne. Dobra, dlatego też nie można tego było wziąć. Tutaj padło hetman D5, no i hetman bije F7. Hetman bije F7 podchodzi tak naprawdę pod bicie, wydawałoby się. Podchodzi czy nie? Nie podchodzi, bo wieża, moi drodzy, związuje tą wieżę z F1. Ta wieża jest praktycznie out of the game. Praktycznie nie gra, tak? Tu jest po partii, moi drodzy, to jest minus, ponad minus 6,5. Nie wiem, nie sugerujemy się liczbami, ale tak naprawdę, no co tutaj grać można? No hetman bije F7 jeszcze padło w partii. I tutaj niespodzianka. I tutaj niespodzianka. No oczywiście bić tego nie można. Król H8. Niespodzianka? Czy nie niespodzianka? Niespodzianka. Nie była to niespodzianka, powiem tak. Spodziewał się ktoś bicia królem być może? Ja się spodziewałem, ale nie można. Wieża patrzy, więc trzeba królem odejść na H8, więc żadna niespodzianka, chyba że tylko dla mnie. No ale skomplikowana pozycja, bardzo kompleksowa, ze względu na to, że jest związanie, wieże świetnie stoją, mają ze sobą komunikację i tak naprawdę w tym momencie bicie tego, no to jest sytuacja no, taka, że z figurą do przodu zostaje czarny, jest po partii. No ale co tu innego, moi drodzy, grać białymi po król H8. Został zagrany jeszcze król G1, żeby króla przytulić do wieży, ale to nic nie zmienia. Ten skoczek odcina tutaj wszelkie możliwości. Tutaj jest cały czas, moi drodzy, związanie. Tutaj proste wieża F1 bije, wygrywa. Tak było w partii. Jaka kontynuacja tutaj przyświecała Michaiłowi Talowi? Oczywiście teraz można to odbić hetmanem, chociażby hetman bije F1. Tutaj partia długa, długa, ja już zmęczony, więc mogę się mylić, wybaczcie. No i chodzi o to, żeby teraz zagrać wieżą na E1. Bardzo kompleksowe ustawienie, moi drodzy, tych ciężkich figur. Tutaj, jak widzicie, cały czas była presja, cały czas były możliwości tutaj lania, cały czas trzeba było mieć kontakt tutaj z ciężkimi figurami, a konkretnie figury musiały być in touch, musiały być cały czas ze sobą w kontakcie, żeby ta wieża nie została osamotniona, no bo wtedy wchodził mat, więc tak naprawdę tutaj cały czas trzeba mieć oko na tą wieżę z F1. Król odszedł, tak jak widzieliście, król H1, no i teraz wieża pobiła F1. Tutaj można byłoby, ktoś powie, bić to królem, dlaczego by nie? No ale wtedy mat oczywiście w jednym. Nie ma co zbierać, więc wymuszone bicie hetmanem, co tak naprawdę prowadzi do wieża E1 mimo wszystko. W tym momencie Abram Khasin poddaje partię. No nie dziwię się tak naprawdę, no bo co tutaj, moi drodzy, zostaje? No nie wiem, tutaj Stockfish podpowiada B4. To oczywiście leci hetman, oddana zostaje wieża, no ale ten skoczek dokończy dzieła. Król zaraz wejdzie do akcji i będzie no, po wszystkim praktycznie. Figura do przodu w końcówce z kimś takim jak Michaił Tal. Nie chciałbym tego przeżyć na własnej skórze. Dziękuję za uwagę, moi drodzy, i do usłyszenia.